Cześć, nazywam się Szymon Dolega i w dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć Wam o zakładkach. O tym, co to są zakładki, jak je wykonywać, dlaczego je wykonywać, no i kiedy je wykonywać. Także zapraszam na odcinek. Co to jest w ogóle ta cała zakładka? Zakładka to jest trening polegający na łączeniu dwóch dyscyplin z triathlonu, czyli pływania z rowerem albo roweru z bieganiem. Takie zakładki mają na celu przystosowanie naszego organizmu do zmiany pozycji i do zmiany sposobu ruszania się, czyli w przypadku pływania jest to przejście na rower z pozycji poziomej na pionową. Bardzo często wychodząc z wody możemy na przykład czuć zawroty głowy, troszeczkę się zataczać i to wyjście jest bardzo takie, bardzo ciężkie, a dzięki takiej zakładce możemy spowodować, że nie będziemy mieli tego uczucia zawrotów głowy i ta strefa zmian, którą też będziemy tutaj ćwiczyli, będzie o wiele szybsza, gdyż przećwiczymy ściąganie pianki, wchodzenie na rower i rozkręcanie nogi. W przypadku zakładki rowerowo-biegowej wyeliminujemy dzięki temu uczucie ciężkich nóg i od razu będziemy mogli wskoczyć na swoje obroty podczas biegania. Kiedy realizować takie zakładki? Takie zakładki można realizować właściwie przez cały rok, z tym, że szczególnie wprowadza je się do treningu w okresie gdzieś przed startami. W naszym klimacie jest to maj, czerwiec od czasu oraz podczas sezonu. Są to zazwyczaj krótkie elementy, na przykład dwieście metrów pływania i pięć minut jazdy na rowerze powtórzone trzy razy z przerwami, czy też dziesięć minut na rowerze i pięć minut biegu. Można to wszystko żonglować, można też żonglować intensywnością, wszystko zależy od długości i dystansu, do którego się przygotowujemy. Jeżeli są to krótkie etapy, staramy się to zrobić z intensywnością startową, jeżeli dłuższe etapy, no to wtedy robimy intensywność niższą, taką, która pozwoli nam na odtworzenie warunków startowych. Także zakładki są jednymi z bardziej ciekawych treningów, które warto wprowadzić do swojego kalendarza treningowego jako urozmaicenie, ale także jako bardzo intensywna jednostka treningowa. Także serdecznie zapraszam Was do stosowania takich zakładek, gdyż one potrafią zrobić naprawdę dużą różnicę, być tak zwanym game changerem podczas Waszych startów. Dzięki za uwagę.